Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Dlaczego kochamy cukier, choć on nas niszczy? Odpowiedź na to pytanie znalazłem w magazynie Świat Zdrowia, w którym ukazał się wywiad pod tytułem Wszystkie oblicza cukru. Pani redaktor Anna Komorowska rozmawia z panią doktor Justyną Jessą. Pani doktor nauk medycznych Justyna Jessa jest doświadczoną dietetyczką kliniczną, absolwentką Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Posłuchajcie Państwo tego interesującego wywiadu o wszystkich obliczach cukru. Niektórzy specjaliści najchętniej wpisaliby cukier na listę produktów zakazanych. Ukrywa się wszędzie, więc często nieświadomie przekraczamy jego dzienne spożycie. To może prowadzić do nadwagi oraz wielu innych dolegliwości zdrowotnych. Jak naprawdę jest z tym cukrem? Czy powinien bezwzględnie zniknąć z naszej diety? Cukry i ogólnie węglowodany cieszą się złą sławą. Wskazuje się je jako przyczynę nadwagi, otyłości, cukrzycy oraz szeregu innych dolegliwości. Czy cukier jest tak straszny, jak go malują? Odpowiedź zależy od tego, jak definiujemy cukier. Mówiąc o negatywnym oddziaływaniu cukru, mamy na myśli cukry proste, w postaci cukru do słodzenia, syropów dodawanych do żywności przetworzonej, słodyczy czy słodkich napojów. Cukier z tych źródeł rzeczywiście będzie powodował wszystkie wymienione problemy. Jednak cukier znajduje się również w owocach i te nie działają szkodliwie. Wręcz przeciwnie. Spożycie owoców sprzyja odchudzaniu i ogólnemu zdrowiu. Na co jeszcze mają wpływ cukier i produkty o wysokiej zawartości węglowodanów? Chociażby na zaburzenia mikrobioty jelitowej. Musimy wiedzieć, że cukry proste i żywność wysoko przetworzona przyczyniają się do dysbiozy jelitowej, czyli nierównowagi mikroorganizmów bytujących w naszym przewodzie pokarmowym, ponieważ są to składniki, którymi bardzo chętnie żywi się mikrobiota patogenna. O negatywnym wpływie cukru możemy mówić w przypadku chorób nowotworowych, gdyż jest on materiałem energetycznym do wzrostu guzów nowotworowych. Poza tym nadmierne spożycie cukru sprzyja zmianom skórnym, np. trądzikowym, a także jest niekorzystne w przypadku kobiet z zaburzeniami hormonalnymi, takimi jak zespół policystycznych jajników, którym towarzyszy insulinooporność. Zaburzenia w tym obszarze mogą nawet obniżać płodność.
Rozumiem, mówi pani redaktor Anna Komorowska, ale glukoza jest jak paliwo dla mózgu, dodaje nam energii. Jest też wykorzystywana w procesie oddychania. Cukry, czyli węglowodany, są więc ważne dla naszego organizmu. Czy zatem całkowite wyeliminowanie cukru z diety jest rozsądne? Pani doktor Justyna Jessa wyjaśnia. Wszystko się zgadza. Glukoza jest paliwem dla naszego mózgu. Jednak do odpowiedniej pracy tego narządu wystarczy spożycie dobrych źródeł węglowodanów złożonych, np. kasz, pieczywa pełnoziarnistego, pełnoziarnistych makaronów czy brązowego ryżu. Nie musimy w tym celu spożywać słodyczy, uznając, że w ten sposób karmimy nasz mózg. Całkowite wyeliminowanie lub chociażby ograniczenie cukrów prostych pochodzących z żywności wysoko przetworzonej jest bardzo rozsądnym krokiem. Niekorzystne jest natomiast eliminowanie węglowodanów złożonych, czyli wspomnianych wcześniej pełnoziarnistych produktów zbożowych, gdyż są one potrzebne dla ogólnego zdrowia metabolicznego. Dieta ubogowęglowodanowa będzie zatem zwiększać ryzyko chorób metabolicznych, np. wysokiego poziomu cholesterolu czy chorób układu krążenia. Cukier znajduje się nawet w produktach, które nie kojarzą nam się ze słodkim smakiem. Gdzie się ukrywa? Jest wiele produktów, które zawierają cukier, a które mogą nam się z nim zupełnie nie kojarzyć. Wszelkie produkty, w których składzie znajduje się miód, melasa, syrop glukozowo-fruktozowy, sacharoza, fruktoza czy karmel, są produktami zawierającymi cukier. Takie jego ukryte źródła to chociażby pieczywo, ketchup i inne gotowe sosy, wody smakowe, a niekiedy nawet parówki. Przyznaję, mówi pani redaktor Anna Komorowska, że obserwuję u siebie objawy uzależnienia od słodyczy. Czym mogę zastąpić cukier, żeby było zdrowiej, ale nadal słodko? Pani doktor Justyna Jessa odpowiada. Uzależnienie od słodyczy zazwyczaj ma charakter behawioralny, czyli spożywanie ich dostarcza nam przyjemności, którą kompensujemy sobie na przykład trudny dzień w pracy, ale może mieć też podłoże typowo medyczne. Na przykład mamy spadki cukru, które stymulują apetyt na słodycze. Warto więc na początku określić, z czego wynika to uzależnienie.
Niezależnie od przyczyny apetytu na słodkości, jak najbardziej możemy mieć w swojej diecie słodki smak bez spożycia niezdrowych słodyczy. Możemy zastąpić cukier do słodzenia potraw ksylitolem, erytrytolem, stewią, a w niektórych potrawach po prostu wykorzystać do tego owoce, np. banana, mango, melona czy winogrona. Jak zmodyfikować dietę, gdy otrzyma się zalecenie ograniczenia spożycia węglowodanów? Zazwyczaj pacjenci nie dostają zalecenia ograniczenia spożycia węglowodanów, tylko właśnie cukrów prostych. Wówczas należy wyeliminować lub jak najbardziej ograniczyć w diecie cukier, słodycze, kolorowe napoje słodzone, ale również soki owocowe i miód. Wiem, że wiele osób uważa te dwa ostatnie produkty za zdrowe i faktycznie jest to nieco lepsza alternatywa dla cukru. Jednakże w kontekście efektów metabolicznych niestety nie będą one dużo lepszym wyborem, gdyż poziom glukozy po ich spożyciu wzrośnie praktycznie tak samo jak po spożyciu cukru. Warto więc te produkty zastąpić chociażby świeżymi owocami, z których możemy przygotować słodkie koktajle lub razem z orzechami dodać je do owsianki. Dla tych, którzy chcą wprowadzić zdrowe zmiany w diecie albo muszą wyeliminować cukier ze względów zdrowotnych, powstała książka Wszystkie oblicza cukru. Autorkami tej książki jest pani doktor Justyna Jessa oraz pani doktor Agnieszka Wilczewska. Co znajdziemy w książce Wszystkie oblicza cukru? Jest to takie kompendium wiedzy na temat cukru i efektów, jakie wywołuje w organizmie. Rozprawiamy się z mitami na temat jego zamienników, często droższych, ale niekoniecznie lepszych dla naszego zdrowia. Piszemy o słodzikach, które są kontrowersyjne i bardzo się ich boimy, ale czy słusznie? Piszemy o chorobach związanych z cukrem, np. insulinooporności, zespole policystycznych jajników, depresji, ADHD, problemach z płodnością, chorobie Alzheimera, trądziku. Po przeczytaniu książki czytelnik zrozumie mechanizmy działania cukru w naszym organizmie, być może zidentyfikuje wiele swoich problemów zdrowotnych, które wynikają z jego nadmiernego spożycia.
Ale też, żeby było praktycznie, otrzyma przepisy na zdrowe, bezcukrowe słodkości. Na tym kończy się wywiad pani redaktor Anny Komorowskiej z panią doktor Justyną Jessą. Dziękujemy paniom za bardzo ciekawy i ważny wywiad, który podnosi naszą świadomość, naszą wiedzę na temat cukru, który jest podstawowym źródłem energii w organizmie człowieka, ale zdecydowanie współczesna dieta zawiera go za dużo. I musimy tego być świadomi. My jako klienci sklepów spożywczych, my jako pacjenci. Nie chodzi o to, by być doskonałym, ale o to, by być świadomym. Ja jako lekarz rodzinny zachęcam moich pacjentów do zmiany stylu życia, stosując strategię małych kroków. W przypadku spożycia cukru i wszelakich słodkości zacznijmy od jednego dnia bez słodyczy i zobaczymy, co się stanie. Na pewno przeżyjemy. Dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.